Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj płynę. Jest duszno. <laughs> Nic nowego. Nagrywam znowu w duchocie i przyszła paczka z Patti Store. To jest pierwsza paczka, a tutaj mam obok taką ogromną. Nie wiem, co tu jest, także dzisiaj będziemy robić mierzymy. Nie wiadomo, wielka niewiadoma. Kochani, jak zawsze, jeżeli lubicie mierzymy na moim kanale, zostawiajcie kciuki do góry, będzie mi niesamowicie miło, jak zostawicie po sobie ślad. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, jeżeli nie chcecie omijać filmów, no i oczywiście o lajkach. Dobra, otworzę pierwszą paczkę. Tak to wygląda, jak Patti przysyła paczkę. Tu liściku nie było, więc otworzę sobie tą dużą paczkę. Uuu, a tu jest jeszcze więcej paczek. I teraz nie wiem, w której się znajduje list. Bo Patti Store pakują w takie oto pudełka. To jest polska marka, polski sklep. Niektóre rzeczy mają z Polski, szyte w Polsce, niektóre mają sprowadzane na przykład z Włoch. No, szukam. Nic tu nie mam, żadnego liściku. Jest! Przedostatni był liścik. Na to czekałam. Karola, dziękuję, że mogę wysłać Ci kolejną paczkę. Mam nadzieję, że wszystko Ci się podoba i będziesz w tym dobrze się czuła. Dla Twoich obserwatorów zostawiam kupon rabatowy stylizacji 10, który obniży zawartość zakupów o 10%. Ściskam Patti. Jest. Wiedziałam, że to będzie. Są i krówki od Patti. I jest ostatnia paczka. Także zaczniemy po kolei. Po kolei będę mierzyć, co tu jest. Wiem, że są tutaj jakieś komplety. Wiem, że są sukienki, ale nic nie wybierałam tym razem. No dobra. Mamy tu top, o taki. W zeszłym roku już Wam pokazywałam, mierzymy właśnie od Patti i też był taki zestaw. I do tego są spodeny szerokie. Mierzę. I mamy pierwszy zestaw i ten zestaw ma taki krótszy top i spodnie. Spodnie są długie, sięgają mi do kostki. Patti mi pisała, że boi się o długość spodni u mnie, ale jak najbardziej są spoko. Także tak wygląda, trochę jak kombinezon, jest to bardzo wygodny zestaw. I tutaj ta góra jest taka krótsza, także wiecie, taki trochę crop, ale naprawdę jest to wygodne, bardzo takie swobodne i po prostu możecie się poczuć jak w kombinezonie. Jak kombinezony są dla Was niedobre, tak jak na mnie w większości. I kolejna rzecz z serii Shapes, a Shapes to jest właśnie ta linia autorska Patti i tu jest komplet. Ja czekałam na te komplety, bo teraz będziemy dużo jeździć na działkę i pomyślałam, że to będzie idealny strój na działkę, właśnie top, shorty, możecie w tym skoczyć do auta, gdzieś podjechać. To są takie komplety dresowe i z tego co wiem, to jest one size, więc zobaczycie, jak na mnie to wygląda. Ja noszę rozmiar 40-42, czyli takie L na XL i zobaczycie, jak na mnie wygląda one size. To jest top i spodenki. Dokładnie te miałam na sobie w zeszłym roku, jak pojechałam do... nie na Farmę Iluzji, na Farmę Iluzji, tak. I było mi mega wygodnie w tym. No i mamy pierwszy komplet. Tutaj tą górę można albo wypuścić, albo włożyć tutaj w pas. I wbrew pozorom te rzeczy wcale nie są aż tak duże.
Mają bardzo dobrze zachowane proporcje. Tutaj mamy szersze ramiona, więc nie jest w tym gorąco. Szerszy dekolt, więc też tutaj nic nas pod szyją nie drażni. Bardzo ładnie się tu schodzi. No i shorty wygodne. Mają kieszenie, takie dresówki typowo, bardzo ładnie wykończone. Także to będzie na pewno komplet, w którym będę śmigać często. Wygląda jak kombinezon, a jest to po prostu właśnie komplet. Także jestem na tak, to jest super. Jest tutaj coś żółtego i to jest chyba żółty komplet. Także będę Wam pokazywać różne kolory. A to jest żółta bluza, nie komplet. Wydawało mi się, że to jest komplet, to jest bluza. Dłuższa z tyłu, tutaj zakrywa pośladki specjalnie, krótsza z przodu, takiej długości, także możecie sobie zobaczyć, jak na mnie wygląda. Jest naprawdę oversize'owa, naprawdę duża. I jest zrobiona z takiej cieńszej dresówki. Absolutnie nie jest to gruba bluza, nie jest to taka zimowa, jest to rzeczywiście ciuch bardziej letni. Także tutaj widzicie, do leginsów, do latania, spoko sprawa, taka bardzo wygodna. I dalej mamy coś beżowego, chyba też bluzę. Tak, dalej mamy taką bluzę. Już mierzę. Zobaczmy. Siup! I mamy beżową bluzę. Chyba żółta mi się bardziej podoba. Jedyną uwagę, jaką mam, no to tutaj dosyć wysoki ten dekolt. Ja wolę, jak jest trochę niżej. Nie wiem, czy sobie nie obetnę, nie wytnę tego dekoltu większego. Z tego względu właśnie, że mam trochę inne preferencje, jeżeli chodzi o bluzy. Lubię tutaj mieć swobodę. Tak to się robi taka trochę boxy. Ale jest wygodna, naprawdę jest wygodna, także spoko. Kolejna paczucha, tu będzie chyba komplet. Dwa. Tak, zaczniemy sobie od tej limony. Najbardziej czekałam na te komplety. I coś czuję, że osoby, które lubią takie zestawy, poszaleją u Patti, bo zobaczcie, jakość tego dresu jest naprawdę bardzo dobra. To jest taki grubszy, bawełniany elastik. Bardzo fajna jakość, to się też nie spiera. I zobaczcie też na wykończenia. Naprawdę fajnie jest wykończona. No, zakładam. Mamy tak, tutaj 92%, 92 bawełna, 8 elastan. Super. Tej limonce mówię tak, bardzo mi się podoba ta limonka. Bardzo fajna, wakacyjna. Ten top, w ogóle jestem zachwycona. Te spodenki są bardzo wygodne, ale najbardziej podobają mi się te topy, bo one są takie mega wygodne, fajnie skrojone. Wiecie, tutaj fajnie się wcinają w talię. Ładnie podkreślają biust, takie, no ładnie się leją po sylwetce, że tak powiem. Myślę, że dziewczyny tak rozmiar 44 spokojnie możecie jeszcze założyć. W zależności też od waszej budowy. Spróbujcie sobie tych kompletów. I dziewczyny, które mają 38 też spokojnie będą miały po prostu taki oversize'owy komplet. Także fajna jest limonka, taka brudna. No i zobaczmy róż, fuksję. No i kolejny komplet. Fuksja. Ja uwielbiam siebie w fuksji. Lubię siebie w różu, to mi nadaje takiej energii. Myślę, że nawet jeszcze lepiej niż tej limonce. To też można zestawić czarnym dołem, jeżeli nie chcecie mieć różowych galotek i wiecie, i mieć wyglądu kombinezonu, to można sobie wrzucić na dół czarne. To też będzie fajnie wyglądać, także Kolejny super komplet. Nie wiem, w jakich jeszcze są <laughs> kolorach. Mierzę Wam to, co dostałam. I dalej, dalej, dalej. Bluza, ale krótsza. I to też jest one size, także Wam przymierzę teraz i zobaczymy, jak wygląda ta bluza, jak się prezentuje ten one size. I tak w międzyczasie między ujęciami włączam i wyłączam nawiew, bo w tym pokoju nie mam klimy. Nie wiem, dlaczego nie zrobiliśmy tu klimy, bo jest ciężko. Dobra, do czarnych spodenek założyłam tą bluzę. Ona jest obszerna, tutaj jest naprawdę dużo miejsca w tej bluzie. Tutaj dziewczyna nawet w większym rozmiarze wejdzie. Jest krótka, moim zdaniem jest krótka. Nie jest to bluza jakaś taka, która wiecie, do leginsów, tylko właśnie ona jest dosyć krótka. Fajna, ta bluza mi się też podoba. To jest znowu ta cienka dresówka, idealna na lato. Taka do narzucenia, na rower wieczorem. Super, idealna. Bardzo mi się podoba. I teraz coś z muślinu. Ja kocham muślin. Kocham muślin na lato. On wprawdzie wygląda <laughs> później jak taki, wiecie, zdziedziały, jak go wypierzemy, ale nieważne. Najważniejsza jest wygoda, najważniejszy jest luz. Muślin ma taką strukturę, widzicie, takiego pogniecionego wafelka jakby. To jest one size, także mierzymy tą sukienkę i ona ma taki pasek. Bardzo podobne były w zeszłym roku, nie wiem, czy takie same, czy podobne. I też je gdzieś miałam, też trochę rozdałam, też trochę dziewczyny popożyczały. No ale dobra, zobaczmy teraz tą muślinkę. No i tak, można sobie to wypuścić luzem, żeby było tak, jeżeli ktoś chce mieć naprawdę dużo swobody. Albo można się przepasać. Ja bym tutaj jak najbardziej się przepasała i tutaj Patti zadbała o to, żeby te sznurki były długie. I wtedy mamy efekt księżniczki. Wtedy mamy efekt takiego luźnego ciucha. Bardzo fajnie to wygląda. Można sobie to tutaj jeszcze związać dodatkowo, złapać na jedno ramię. To jest bardzo uniwersalny ciuch. Także tak wygląda ten muślinek. Super jest. I tutaj dziewczyny, niezależnie od rozmiaru w zasadzie, wejdziecie w tą sukienkę. Myślę, że do 50 rozmiaru. Spokojnie tutaj, dziewczyny, możecie zamawiać w ciemno. To jest bardzo obszerna rzecz, także każda dopasuje do swojej figury. To jest naprawdę coś bardzo uniwersalnego. To mi się bardzo podoba. No i autorski jeszcze, czy to też jest komplet? Piękny niebieski haberek. Mamy komplet, haberek, mierzę. Słuchajcie, co jeden kolor to bardziej mi się podoba, już sama nie wiem, który najlepszy. Fajny jest ten niebieski, dobrze wygląda. Super się w nim czuję. Także nie wiem, co wybrać. Gdybym miała się zdecydować na jeden kolor, pewnie bym wybrała czarny, uniwersalnie, ale później bym pewnie dobrała jakąś fuksję albo niebieski. Dobra, i mamy ostatnią rzecz. I będzie to panterka, autorska panterka Patti. W ogóle marzy mi się taka panterka, ale turkusowa. Jak znajdziecie rzeczy panterkowe, ale turkusowe, to mi podsyłajcie, bo tylko w takim kolorze panterki dobrze wyglądam. Tu się boję, że będzie zbyt, zbyt, zbyt. Zobaczmy, jak w tym wyglądam. To jest one size. I tutaj znowu macie większy rozmiar, spokojnie wejdziecie w tę sukienkę. Tutaj jest bardzo dużo miejsca na biust. Na mnie jest przyduża, ale rękawki na przykład są ok, więc tutaj w zależności od waszej budowy troszeczkę. Rękawy są na mnie obcisłe, a tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, jest dużo miejsca.
Tutaj nie jest mój styl, to nie jest sukienka, którą bym na sobie widziała. Widziałabym ją na Kaśce Soj, widziałabym ją na osobach, które mają taki czarne włosy, bardziej charakterystyczną, taką mocniejszą urodę. Wydaje mi się, że do mnie nie pasuje ta panterka, ale napiszcie mi w komentarzach. Nie czuję się w niej dobrze, ale jest dobrze uszyta i materiał ma bardzo, bardzo dobrej jakości, świetny na lato, więc jak Wam się pantera podoba, to jest naprawdę dużo materiału, zobaczcie, nie będzie Wam tu nic wychodzić, bo tu Patti nie oszczędzała na materiale, także tutaj jest naprawdę sporo i jest też dużo miejsca. Możecie sobie uregulować i w dekolcie, i w pasie. Tutaj się obwiązujemy i zobaczcie, i te sznurki są bardzo długie, bardzo długie są tasiemki, więc spokojnie się tu zmieścicie. Także to było mierzymy z Patti Store. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Link do Patti znajdziecie na dole, do jej Instagrama. Ja bardzo podziwiam osoby, które tworzą coś swojego, które same projektują. Fajnie, że Patti tworzy na większe rozmiary, także jeżeli to jest coś w Waszym stylu, to koniecznie idźcie na sklep, skorzystajcie z kodu zniżkowego, on będzie działał tylko kilka dni, więc zostawiam Wam wszystkie info na dole. I dzięki Patti za te paczki. Dziękuję bardzo, bo mnie rozpieściłaś na wakacje. Będę miała świetne komplety na działkę, do latania, na te upały, także dzięki serdeczne i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!